Stworzenie! Moje stworzenie! Dzisiaj negujecie mnie jako waszego Boga, ale jutro będziecie mnie uwielbiać. Będziecie mnie adorować i pragnąć. Chodź, Wasulo, nie zapominaj nigdy, kim ja jestem. Przylgnij do mnie, wzywaj mnie jak wczoraj. To miało miejsce ubiegłej nocy. W budynku, w którym mieszkamy, stróż zamyka drzwi wejściowe o godzinie 22. Zapomnieliśmy klucza w mieszkaniu. Widząc, że drzwi były zamknięte, wiedzieliśmy, że nie mamy możliwości wejść. Zbliżyłam się do drzwi, prosząc żałośnie. O mój Boże, nie mów mi, że drzwi są zamknięte. Spraw, proszę, aby się otwarły. W tym samym momencie przyszedł inny mieszkaniec domu i otworzył je. Przylgnij do mnie, wzywaj mnie jak wczoraj, a przybiegnę do ciebie. Kocham cię, uczcij mnie, pragnąc i kochając mnie. W takich sytuacjach większość z was, zapominając o mnie, mówi, że mieli szczęście. Nie ma słowa mieć szczęście w moim słowniku. To ja wam pomagam, stworzenia.